Audio Jungle.
Na informacje zaprasza Villager numer jeden.
Się wybudował to na tej Kalwarii. No i ta stara chata.
Dzień dobry, jestem Villager numer jeden. Ja dzisiaj powiem sobie wiadomości z informacji. Ja dzisiaj do wyboru są informacje.
Tam Josta syn tam siedzi na tej Kalwarii.
To, że będzie się działo.
Czy do tej pory siedzi, to nie wiem.
Nasze pierwsze powitanie w nowym studiu i, i nowym programie.
Kalwarii. Tam Boguśka, ta, ta, Zena, te,
To będzie informacje i program informacyjny właśnie jest na żywo.
tam e, tego.
Witajcie tu, tu T V siedem.
Marek tam siedział na tej Kalwarii,
W dzisiejszych wiadomościach zobaczycie top siedem wiadomości, które możecie zobaczyć.
a tu Weńsko,
Może się stać.
no z Dorotą tam e, tego, no wybierali Żabotyńskiemu potrawy.
T V siedem zmieni jutro oprawę graficzną. Nasze kolejne nowe studio będzie od dwa tysiące dwudziestego ósmego.
To ich przeniósł tam na Kalwarię.
Przez dwa lata będziemy na, będzie zawsze wiadomości
Tego Wenka i tą Dorotę.
o, o, o takiej godzinie, które, które, które będzie i w losowych godzinach będą się pojawiać takie właśnie. A co mamy dzisiaj? Jeszcze do tego pojawią się informacje. A to są między innymi informacje. T V siedem zmieni oprawę graficzną. W tym roku szesnastego, znaczy gdzieś tak, no na koniec, na, na jakiś czas zobaczycie nową, nową, nową oprawę i logo. Dowiecie się też nowego. Przez dwa lata będą te, te studia, takie są nagrane tutaj na kamerach. Villager wie, jak można to robić.
Nie dasz rady go nawet uruchomić.
A to są informacje od nas.
Ta mechaniczka słyszała śmiechy nawet od Doświadczonych inżynierów. Ale w tej zapomnianej maszynie było coś, czego nikt inny nie dostrzegł.
Są dwa stoły do, do przepisania różnych dokumentów, informacji, jakie się pojawią.
Kiedy zrozumiała, wszystko się zmieniło. Posłuchajcie, opowiem wam historię, która brzmi jak kłamstwo, ale przysięgam na wszystko, co święte, że wydarzyła się naprawdę tutaj, na warszawskiej Pradze Północ, przy Alei Jerozolimskich.
Każdy villager inny, a niektóre te same villagery, bo innych nie ma. Jest trzynasta piętnaście i zaczynamy z tego momentu.
Znacie to uczucie, kiedy życie jest nudne, stoi w
Życie jest nudne.
Nowy dzień, nowe przygody. A dzisiaj jeszcze między innymi
Babcia ma życie nudne.
zobaczycie je zaraz. To jest nowe studio i będziemy przez dwa lata zapraszać was. A między innymi dzisiaj zobaczycie więcej informacji. To zobaczycie. Kolejna wiadomość, jaka będzie ważna. T V siedem zmieni oprawę graficzną już dziś o godzinie piętnastej. Zobaczycie nową oprawę, nowe, nową emisję, ale studio nie zmieniane. Na powitanie właśnie jesteś. T V siedem będzie zawsze mm, nadawać informacje, rozrywkę na nadawanie koncesji. Właśnie widać, że, że kolejna informacja to jest taka, że, że niektóre serwery w Minecrafcie są poblokowane, bo to są z innych, to są te same serwery, które nic nie mają, nic nie osiągają. To powiedział villager numer jeden. A, a ostatnia informacja na dziś. T V siedem będzie, będzie miał media bez wyborów jedenastego lutego. Tak jak tak dziesiątego lutego, ale jedenastego, bo dzisiaj jest dziesiątego luty. To więc jedenastego lutego, czyli jutro, będzie, będzie właśnie to. Nic nie będzie, czarna plansza i będą tylko jedne nadawane wiadomości. Nic nie będzie nadawane, tylko media bez wyboru. To jest informacja od nas. I na pewno już ją wiecie.
W tym dniu, który teraz jest, minęło pięć lat od Media Bez Wyborów. Czyli chodzi o dziesiątego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego i teraz już ma pięć lat po Media Bez Wyborów. To są informacje, jakie w ogóle dzisiaj dodaliśmy. I zawsze będziemy z wami. A dziesiątego lutego zawsze, jak na przykład skończymy dwadzieścia pięć lat, to pokażę wam wszystkie studia, jakie w ogóle nam się udało dać. Nawet te studio. Zobaczycie właśnie tutaj. Nawet kolejne nowe studio. To były informa- informacje. Więcej informacji znajdziesz na w w w kropka t v siedem kropka p l lub na w w w kropka t v siedem T V siedem osiem trzy trzy kropka p l. To są nasze dwa linki. Możesz tam zobaczyć więcej informacji. Do widzenia. Mm.